żyją na poziomie brukselskim i ona, i on, czyli jednooki i, i ta Zajączkowska. No, szlag go trafił. Szlag go trafił do tego stopnia, że on postanowił ją pozbawić funkcji. Czołówka peletonu to jest Platforma, jakkolwiek by się teraz nie nazywała, tak, trzydzieści pięć procent, no trzydzieści trzy procent, jakieś tam dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem procent PiS i na miejscu trzecim nie Mentzenowo-Bosakowa Konfederacja, tylko właśnie już umacnia swoją pozycję, zapuszcza korzenie na tym pudle Braun.
Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać.
Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie, no raczej oczywiście dobry wieczór, chociaż od wczoraj od szesnastej trzy, <laughs> no już liczymy każdą sekundę, każdą minutę, bo dzień będzie od wczoraj coraz, coraz dłuższy, bo już się zaczęła przecież zima. No ale my nie o tym, my o, o zimie gdzie indziej. Mm, ale zatem, zanim o tej zimie porozmawiamy, to raz jeszcze serdeczna prośba, jak w ostatnich dniach, bo no, kilkuset już tylko widzów, którzy nie subskrybują. Brakuje nam do dwustu tysięcy subskrybentów, a więc błagam, zróbmy to razem, zróbmy to wspólnie. Kto z Państwa jeszcze nie subskrybuje, proszę nam zrobić ten prezent świąteczno-noworoczny, w zależności od tego, kto co obchodzi i w co wierzy. W każdym razie bardzo nam zależy z Adamem, byśmy te dwieście tysięcy subskrybentów mieli jeszcze w tym roku, bo no to nas od drugiego stycznia po prostu postawi w zupełnie innej roli, na takim pole position jak w Formule jeden, jeśli chodzi o pozycję na platformie YouTube. Tak więc bardzo proszę, kto jeszcze nie zrobił, proszę wcisnąć guzik subskrybuj. To naprawdę nic nie kosztuje, a to jest przecież ułamek sekundy. Chciałbym zacząć od takiego rebusu. O czym dzisiaj porozmawiamy, drodzy Państwo? Ja muszę jakoś tylko tak to przysłonić palcami, żeby... O tak może to zrobię. No jak Państwo sądzą, o kim dzisiaj porozmawiamy? O jakiej personie? Hmm. No, raz, dwa, trzy. No nie, nie o Braunie tym razem, chociaż no oczywiście rozmawiając o tej personie nie można powiedzieć o Braunie, no bo to przecież stary kusiciel, znakomity reżyser swojej kariery politycznej, no, i bajkopisarz, i, i scenopisarz, i scenarzysta, wszystko w jednym, ale porozmawiamy dzisiaj, drodzy Państwo, o tym, że no najwyraźniej Sławomir Mentzen tej, tej książeczki nie czytał, albo nie miał jej w rękach, albo nie ma tak jak ja tutaj na regale. No ja mam, ale to Ja mogę mieć wszystko, tak? Z, chociażby z racji tego, że pasjonuję się historią, z racji tego, że w końcu trzeba wiedzieć, co się roi w chorych umysłach prawaków. No i właśnie, w związku z tym, drodzy Państwo, tak jak wspomniałem, wszystko o Sławomirze Mentzenie można powiedzieć, o tym, że ma mordę jak pączek okrągłą, że jest spasiony, że jest wiecznie zawilgocony. Ble! A, nie wiem, jak ta jego kobieca go tam... To musi być straszne, obleśny po prostu. No ale nic tam, no, obleśny jest z wyglądu również. W każdym razie no, poglądy jego są znane prawie tak jak Jacek Murański, postać znana, tak? No, wszystko można o nim powiedzieć, czyli że jest półgłówkiem, czyli że gra na nucie antyukraińskiej, czyli że no, wygaduje głupoty, bo wie, że młodzi ludzie w wieku nastu i ciut więcej lat nie mają wielkiej wiedzy, no bo dzisiejsze pokolenia niestety należą do tych straconych generacji turbodebili, które żadnej książki w życiu nie przeczytały, nie mają wiedzy szerszej o świecie, wystarczy im wmówić jakąkolwiek ciemnotę typu zlikwidujmy Z U S i wszystkim nam się będzie żyło lepiej, tak? Oni to łykają jak pelikany, kiedyś być może dorosną, być może nie, być może dołączą do tego motłochu takiego, który później przejdzie przeobrażenie w takich, którzy są teraz wyznawcami Brauna, takich jak, nie wiem, Ozis, tak, Niemcy z dawnego N R D, którzy założyli sobie A F D, tak, które teraz święci triumfy, no i we wszystkich sondażach prowadzi populizm, tak, populizm. Ten populizm Mentzena to jest taki bardziej populizm gospodarczy, tak, no bo on do wszystkiego podpina liczby, on wszystko usiłuje tymi liczbami tłumaczyć, pokazywać, jakież to korzyści wszyscy będziemy mieli, bylebyśmy się tego państwa pozbyli z naszego życia, jak najmniej państwa. No, on powinien być takim cudownym dzieckiem Trumpa chyba tak naprawdę, pasowałby zresztą do tego kraju troglodytów i ze swoją fizjonomią, i chyba z myśleniem również. Ale no właśnie, no, długo możemy, prawda, o Mentzenie, ale nie powiemy, że Mentzen jest neofaszolem, że jest neonazistą, no, jest w jakimś tam stopniu nacjonalistą, w jakim mu to jest potrzebne, żeby zdobyć głosy tych, tych szczeniaków prawackich, więc gra na tej antyukraińskiej nucie niestety. Natomiast no, jest liberalny, tak? Więc ten jego liberalizm, co wynika zresztą z badań, jest taki szeroko pojęty. No bo powiedzmy, że od tego, co on nazywa liberalizmem gospodarczym, do chyba też takiego liberalizmu obyczajowego. No bo są świeżuteńkie naprawdę badania, z których wynika, że konfederaści, bardzo duża ich część elektoratu albo nie ma nic, albo wręcz popiera i uważa za oczywiste związki między osobami tej samej płci. Wbrew temu, co oficjalnie będzie Mentzen na przykład głosił, ale no nie jest to stary facet jeszcze, więc myślę, że i tutaj ma inne troszkę, troszkę podejście. Natomiast, drodzy Państwo, proszę sobie wyobrazić, że nawet on, nawet on stwierdził, że co jak co, ale tej faszolki, tej nazistki, tej kumpeli partii niemieckiej A F D, Alternative für Deutschland, partii jawnie antypolskiej, jawnie antysemickiej, jawnie nacjonalistycznej, a Niemcy i nacjonalizm kojarzy nam się jako narodowy socjalizm, tak, który Polska odczuła na własnej skórze poprzez kilka milionów ofiar, dokładnie sześć milionów, więc tak naprawdę nawet on nie wytrzymał. On nie wytrzymał tego, co wyprawia pewna patusiara, tak, blachara, tipsiara, no, baba, która gdzieś tam, jak bywała młodsza, to pewnie gdzieś na ławce z kolegami alpagę opijała, jak już jej się dobrze po tej alpadze zrobiło, to tam po kolei w kolejarza albo w harcerza, w zależności od regionu, im tam dawała wiadomo co. Zresztą chyba w taki sposób jej potomek się urodził, co to tatuś jest N N, chyba tak mi się wydaje, z tego co pamiętam jej historię. Ale się w nią nie wgłębiałem, bo nie wgłębiam się w e, e, historię półmózgów. No, debil z blokowiska pozostanie debilem z blokowiska i to jest jego problem, a nie mój, żebym ja jeszcze e, musiał nadwyrężać swój umysł, starając się rozkminić, co po tym pustym łbie e, e, tam krąży. W każdym razie, drodzy Państwo, doszło do rzeczy przełomowej, ponieważ została Hernik Zajączkowska albo Zajączkowska Hernik, wiedzą Państwo, o kim mowa, o dziewczynie, która ma urodę bułgarskiej prostytutki i mniej więcej tak się ubiera i która potrafi drzeć mordę na forum Parlamentu Europejskiego, przynosząc nam całe tsunami wstydu, tak, że ona też ma ten sam paszport co my, czy ten sam dowód osobisty. W każdym razie przyłapał ją Mentzen in flagranti. Przyłapał ją ze swoim odwiecznym wrogiem, rywalem, człowiekiem, którego fizycznie, psychicznie, mentalnie nienawidzi, czyli właśnie ze wspomnianym jednookim neofaszolkiem, z naszym brunatnym podniebieniem Braunem, nomen omen. No i no, jak to faszole, prawda, oni tam uprawiali sobie tę a, miłość nacjonalistyczną i ksenofobiczną między sobą, a, robiąc sobie dobrze. No i my, Mentzen uznał, że nie no, no tego już naprawdę za wiele, tak? No, no jest w tym Europarlamencie, więc jest z daleka, oprócz tego, że e, żenujące e, posty na X-ie publikuje, e, ale to był jeszcze jakoś tam w stanie znieść. Natomiast tego, że wystawiła, tak jak na tym śmietniku osiedlowym wystawiła kiedyś po, po paru łykach alpagi, to wystawiła teraz, nie wiem czy na śmietniku, czy już teraz w lepszych nieco okolicznościach, bo przecież żyją na poziomie brukselskim i ona, i on, czyli jednooki i, i ta Zajączkowska. No, szlag go trafił. Szlag go trafił do tego stopnia, że on postanowił ją pozbawić funkcji, bo jak Państwo kojarzą albo nie kojarzą, to spieszę donieść, konfederaści to jest zlepek, tak? Kiedyś w tym zlepku był też Braun, którego, jak wspomniałem, nie trawi to delikatnie powiedziane Mentzen. Pozbył się Brauna, no, jako tego ksenofoba naczelnego, antysemity, tak, antyukraińca, proputinowca, ale została mu właśnie ta Zajączkowska aż do dzisiaj, czy też aż do wczoraj, bo no, stwierdził, że przy Putinie on się jednak nie ogrzeje i że jednak ci jego wyborcy, a mimo że są nastoletnimi durniami w większości a, i ciućmokami, no to w, mimo wszystko nawet oni słyszeli coś o Putinie a, i tym, co wyprawia, więc no, on nie chce być tak, Zajączkowska, tak jak Zajączkowska, po prostu podnóżkiem Putina. Nie może sobie pozwolić na to, żeby mu taką proruską łatkę kremlowską przypinano, więc wywalił ją. No, na razie wywalił ją z funkcji prezesa. Prezesa tej partii, ona się nazywa, z tego co pamiętam, Nowa Nadzieja. No więc stara beznadzieja się zrobiła, więc Mentzen ją wyrzucił, przestała być prezesem struktur, pozbawiona została jakichkolwiek funkcji w partii, jest więc szeregowym członkiem. No, właśnie. <laughs> Ale okazuje się, drodzy Państwo, że to nie jest koniec, bo to jest dopiero początek tej drogi, bo no, takiego duetu mentalnego, takiego, no to prawie jak właśnie jak Adolf i Ewa Braun, prawda? To już nie Ewa Braun, a Boże, jak, jak, a Grzegorz Braun, tak on się nazywa, Grzegorz. Więc już nie Ewa Braun i Adolf H., ale Grzegorz Braun zamiast Ewy i Paulina, tak ona jest, Paulina Henning, Herning, tak? Jakaś tam, jak ona się nazywa? No Zajączkowska w każdym razie. No, więc teraz oni będą jak, jak Ewa przez V pisana, Ewa Braun i Adolf H. I będą teraz razem dowodzić, bo takich, takiej dwójki nie znajdą Państwo na żadnym politycznym firmamencie, tym bardziej tym polskim, bo jednak tutaj nawet te najbardziej prawicowe złogi gdzieś tam, a, a mimo że przebijają dno od spodu, ten muł starają się odgarnąć, no to jeszcze nie, nie, nie przebijają się już z drugiej strony, tak jak Zajączkowska i, i Braun. Idealna para, para, która się zgadza, jeśli chodzi o wszelkie poglądy pełne nienawiści, poglądy, dzięki którym, gdy tego typu populiści dochodzili na świecie do władzy, to kończyło się właśnie jakąś hekatombą pod tytułem Zagłada przez wielkie Z, prawda? No więc co to oznacza dla Mentzena? Dla Mentzena to oznacza nowe otwarcie z nowym rokiem, nowym krokiem, a, a, ale z kolei oznacza też no, pewne niebezpieczeństwa, bo timing, czyli moment tego wszystkiego nie jest najlepszy, bo oto, drodzy Państwo, Konfederacja zaczęła dołować, delikatnie, no oczywiście, to nie jest jakieś tam dołowanie, tak jak S L D Czarzastego, mm, czyli oni tam zamiast, nie wiem, jedenastu do czternastu procent mają tam dziewięć dziesięć. Ale to wystarczyło, szanowni Państwo, żeby w, w tej trójce, tak, na tym pudle znalazło się zamiast Konfederacji to właśnie neonazistowskie przymierze Brauna, ta jego cała korona, czy jak ta Franca się nazywa. Więc w tej chwili, jak Państwo wiedzą, czołówka peletonu to jest Platforma, jakkolwiek by się teraz nie nazywała, tak, trzydzieści pięć procent, no trzydzieści trzy procent, jakieś tam dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem procent PiS i na miejscu trzecim nie Mentzenowo-Bosakowa Konfederacja, tylko właśnie już umacnia swoją pozycję, zapuszcza korzenie na tym pudle Braun ze swoim odpowiednikiem krajowym A F D. No, w związku z czym nie dziwię się Mentzenowi, no bo kurde, ile można to znosić, to jest robienie obciachu już na wielką skalę, ale z drugiej, no, musi się przyzwyczaić chyba Sławuś do tego, że jak ten ponczuś w maśle będzie sobie dalej spoczywał na, na laurach, wymyślając pseudolipkowe jakieś pierdoły dla swoich nastoletnich wyznawców, ale niestety na miejscu czwartym. Bo, drodzy Państwo, zarówno Braun, jak i Zajączkowska podczas tego wielkiego aktu miłosnego no, doszli do słusznego wniosku, że No, takiej dwójki to się nie znajdzie i to oni się tak świetnie rozumieją, tak świetnie czytają sobie w myślach, że no, jak przyjdzie właśnie ta, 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 ta patusiara z blokowisk, no to, to wtedy się dopiero zacznie. A więc Braun ze swoim żeńskim odpowiednikiem, a myślę, że jest kwestią tygodni, drodzy Państwo, żeby ze swoimi populistycznymi, skrajnymi, fekalnymi hasłami a po prostu zaczęli obudowywać się na tej trzeciej pozycji, będąc bezpośrednim zapleczem dla PiSu, tak? No bo przecież o to wszystko chodzi, o to toczy się cała gra. Tym bardziej, że właśnie no ten, ten lipkowy Mentzen, no to on tam, wiadomo, że on z kolei też nie cierpi tego Kaczyńskiego, że dla niego to jest dziaders, boomer, no bo jest tak zwapniały mózg dziadzia i tak dalej, więc on by no bardzo, bardzo musiałby długo tego pawia przełykać z powrotem do żołądka, żeby, żeby jakąś mieć zdolność koalicyjną. Więc no, wiewiórki nie tylko na korytarzach, nie tylko sejmowych mówią coraz głośniej, że Platforma, gdyby coś, czyli K O, jak dojdzie co do czego, aby zabrakło, no to nie będzie się też brzydziła zawierać sojuszy z Mentzenem i jego konfederastami. Dlaczego? No właśnie dlatego, że Sławek pozbył się tego pierwiastka neofaszola, neonazisty. Dopóki była tam Zajączkowska, no to można było powiedzieć, no dobra, tam ty to jeszcze, jeszcze ci, ciebie to się da jakoś spacyfikować, dostaniesz panie parę ministerstw, przymkniesz dziób i zobaczysz, jak się robi prawdziwą politykę, tak? Natomiast to by się nie udało w takim towarzystwie, w jakim konfederaści startowali na początku, tak, do tego parlamentu, czyli jeszcze z Braunem i z Zajączkowską, bo wiedzą, że no, nawet kierownik, tak, przy wszystkim tym, jak łatwo potrafi zmieniać zdanie w niektórych kwestiach, no to o ile w dwudziestym siódmym roku by dopuściłby, domyślam się, gdyby zabrakło kilkudziesięciu mandatów, a S L D czerzastego runęło poniżej progu, czego im życzę, no to wówczas myślę, że doszłoby do takiej koalicji odnowionej Nowej Nadziei, tak, czyli szerzej Konfederacji. Bosak, co prawda jest taką dużą konserwą narodowo-katolicką, ale główne skrzypce jednak w tej grze rozgrywa Mentzen, więc no, poglądy gospodarcze można powiedzieć, że mają zbliżone, bo i K O w obecnej formule, ani właśnie Mentzen i jego koledzy na przykład, nie wiem, no, Nie brzydzą się prywatyzacją służby zdrowia, nie brzydzą się coraz to nowszymi ulgami dla przedsiębiorców, którzy zaraz będą płacili, nie wiem, najlepiej zerowe składki. To etatowcy mają przecież na tym garbie swoim nieść wszystko, co trzeba, czyli płacić składki najwyższe z możliwych, by potem z tego na przykład wypłacać emerytury. Więc jest naprawdę, drodzy Państwo, wiele punktów stycznych, które ja widzę stojąc z boku, jeśli chodzi o, no okej, pomysł na gospodarkę. To znaczy żaden z nich nie ma konkretnego pomysłu na gospodarkę, bo znowu mamy tę ciepłą wodę w kranie. Natomiast Donald Tusk, jeśli miałby przy, przytulić Mentzena, bo byłoby to wszystkim potrzebne do tego, żeby jednak te siły prodemokratyczne utrzymały władzę, niż oddały ją właśnie neofaszolom, no to, to by było właśnie niemożliwe z taką patologią już jawnie odkrycie prohitlerowską. No i teraz tak naprawdę to kwestią czasu jest, co tam właśnie przez te święta aż do Trzech Króli pewnie będzie głęboko spał Kaczyński z przerwami na wysikanie kota. Natomiast ja myślę, że u niego już się w głowie rodzi pewien pomysł, bo PiS jaki był, taki był, no był tą prawicą, ale unikał skrajności, tak? Unikał skrajności. Natomiast myślę, że teraz on stoi w takim rozkroku. Albo pójdziemy właśnie w takim kierunku, z którego czerpie pełnymi garściami Braun, albo zostaniemy jak ten Himilsbach z angielskim, chociaż tak naprawdę nie chodziło o Jana Himilsbacha, bo to tylko legenda, zupełnie kto inny miał zostać z tym, z tym angielskim. Jan Nowicki, tak, aktor z Krakowa, legendarny, znakomity. W każdym razie, drodzy Państwo, przez ten drobny ruch dokonuje się być może prawdziwe przemeblowanie polskiej sceny politycznej, co będziemy obserwować już w nowym dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Nie wiem, czy jestem teraz dobrym, czy złym prorokiem, czy bym tego chciał, czy bym nie chciał. Natomiast coś się musi zadziać, bo no, granie na polaryzację POPiS już się definitywnie skończyło. Jak wiadomo, co najmniej jedna trzecia wrzucających swoje głosy do urn wyborczych chce tych, którzy będą pachnieć nowością, tak? Prawacy cuchną.
jak wiadomo, bo oni się nie myją, tak? Oni się, trzeba się zakutać na zimę, nie? Zapuścić kołtuna. Tam mydła nie ma za dużo. No w każdym razie e, e, chcą takich, co pachną dla nich nowością, czyli e, zgodnie z hasłem oddamy wam władzę, bo im władzę, bo oni jeszcze nie rządzili, więc będą liczyli na ten efekt nowości. Znaczy, bo oczywiście srogo się zawiodą, no ale dajmy im się zawieść, tak? Do tego właśnie potrzebne jest to, by wyraźnie już te obozy po tym podziale komórkowym, tak, zaczęły łączyć się, spoglądając zalotnie w stronę przyszłego koalicjanta. No i tyle, drodzy Państwo. Już nie będę się rozwijał ze swoją wyobraźnią, bo tak naprawdę do tego wszystkiego by nie doszło, szanowni Państwo, gdyby w porę kierownik uznał, że jednak to Radosław Sikorski powinien był być kandydatem na prezydenta, bo jeżeli ktokolwiek miał trochę zawłaszczyć tego prawicowego, konserwatywnego elektoratu, to Radek się do tego idealnie nadawał. Nie warszawski bonjour, tylko właśnie z dworku w Chobielinie, tak, polski patriota, który chętnie pokazuje swoje prastare czarno-białe zdjęcie z Kałasznikowem w Arafatce, pochodzące z czasów, gdy Związek Radziecki toczył walkę z Afganistanem na jego terytorium. Komentarze pamiętają Państwo, bo bardzo mnie interesuje, czy Państwo też myślą w podobny sposób, czy to ma szansę pójść właśnie w tym kierunku. Łapki w górę, bo to nam polepsza zdecydowanie zasięg. No i cóż, no, Państwo wiedzą, że u mnie z tymi świętami to krucho, więc mam nadzieję, że jak już Państwo zrobią to, co do Państwa należy, no to wieczorami też w tym okresie świątecznym, przynajmniej ja z Państwem z przyjemnością będę się spotykał, a Państwo, mam wielką nadzieję, znajdą na te spotkania wieczorem czas.
checkpress kropka p l. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.